Pochodzi pani z rodziny muzułmańskiej.
Vous qui venez d'une famille musulmane, racontez-nous le grand basculement vers le catholicisme à partir justement de cette expérience.
Proszę nam opowiedzieć o tym niesamowitym przejściu na katolicyzm na podstawie pani doświadczenia. Oczywiście chciałabym tylko na sekundę odnieść się do tego, co powiedział ojciec Marco Maggi.
Je voudrais rebondir une seconde sur ce que, euh, sur ce que le père et euh, Marco Maggi ont dit.
Obecnie przeciętny Francuz jest osadzony w społeczeństwie ateistycznym i laickim i w konsekwencji żyje on bez Boga, bez Chrystusa i jest jak puste naczynie, które może zostać wypełnione przez islam.
Euh, en effet, en fait, le Français est aujourd'hui euh, dans une société athée, euh, laïcisée. Par conséquent, il est sans Dieu et sans le Christ, il est comme une espèce de récipient vide que l'islam vient remplir.
Jeśli jednak byłby on katolikiem bardzo mocno zakorzenionym w swojej wierze, to nigdzie indziej nie szukałby w tak desperacki sposób silnych doświadczeń duchowych.
Et que s'il était catholique et fort et enraciné dans sa foi, euh, il n'irait pas chercher une, désespérément des spiritualités fortes ailleurs. Voilà.
No właśnie, porozmawiajmy o nawróceniach muzułmanów na katolicyzm.
Alors justement, parlons des conversions des musulmans au catholicisme.
Jesteś jedną z nowo nawróconych.
Euh, Jeanne, vous faites partie de ces nouveaux convertis. Vous avez d'ailleurs le zèle des convertis, hein.
Masz zapał neofity, wiarę, która jest niesamowicie zaraźliwa.
Vous avez une foi qui est extrêmement contagieuse. Vous allez nous raconter comment ça s'est fait.
Powiedz nam, jak do tego doszło. Zaczęło się to tak, że nabrałam dystansu do islamu, jak tylko stałam się na tyle dojrzała intelektualnie, żeby być w stanie myśleć w sposób prawidłowy.
D'abord, ça a commencé par euh, les distances que j'ai prises avec l'islam euh, dès que j'étais assez mature intellectuellement pour, euh, pour, pour réfléchir à peu près correctement.
Mam na myśli, że w wieku dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech lat nabrałam dystansu do islamu, ponieważ ta religia, zresztą podobnie jak judaizm, zaczęła mi się jawić jako coś w rodzaju higienistycznego kodeksu karnego, mającego obsesję na punkcie czystości ciała, ale w żaden sposób nie zwracającego się ku łasce ani ku duszy.
Euh, c'est-à-dire que vers mes vingt-deux vingt-trois ans, j'ai, j'ai pris mes distances parce que cette religion, tout comme le judaïsme d'ailleurs, m'est apparue comme une espèce de, de code pénal hygiéniste, euh, obsédé par, euh, par la pureté du corps et de la chair, mais pas du tout tourné ni vers l'esprit ni vers la grâce.
I tak już nie byłam w stanie rozumieć zasadności tych reguł, ani też sensu mojego im poddaństwa.
Et donc, je ne comprenais plus euh, la, la, la raison d'être de ces règles et je ne comprenais plus le sens qu'il y avait à m'y soumettre.
Więc nabrałam dystansu i oddaliłam się, a następnie zanurzyłam w historii Francji.
Donc, euh, j'ai, j'ai pris mes distances, je me suis éloignée. Et puis, euh, et puis ensuite, je me suis euh, plongée dans l'histoire de France, c'est vrai. J'ai, euh, je me suis prise de passion pour la philosophie et l'étude de la gnose, euh, entre autres.
Zafascynowałam się filozofią i nauką gnozy, między innymi, i to studiowanie historii Francji pozwoliło mi w jakiś sposób zburzyć obraz Francji republikańskiej, który skrywa Francję katolicką i tak po zdrapaniu tej republikańskiej farby ujrzałam Francję ludwikańską, ujrzałam Francję świętej Genowefy, świętej Klotyldy, świętej Joanny d'Arc i w tym momencie dla mnie to już naprawdę był koniec islamu.
Et étudier l'histoire de France m'a permis, en quelque sorte, de briser euh, l'écran républicain qui nous cache la France catholique. Et donc, une fois, euh, une fois le vernis républicain euh, gratté, j'ai vu la France de Saint-Louis, j'ai vu la France de Sainte-Geneviève, de, de Sainte-Clotilde, de Clovis, de Jeanne d'Arc. Et là, euh, il est vrai que c'était fini avec l'islam.
C'est-à-dire que c'est la culture qui vous a amené au
Là, c'était...
Oznacza to, że od kultury
culte.
Mais complètement, complètement.
doszła pani do kultu. Tak, zupełnie tak, zupełnie.
C'était fini avec l'islam, mais je dois dire que non seulement d'un point de vue spirituel, mais aussi d'un point de vue culturel.
To był już koniec islamu, ale nie tylko pod względem duchowym, ale także pod względem kulturowym.
Et du coup, il y a aussi une rencontre avec le Christ.
I oczywiście gdzieś w tym było także spotkanie z Chrystusem, ale rzeczywiście w tamtym momencie opuściłam islam, ale to była jedyna wiara, jaką znałam.
Bien sûr. Euh, donc, euh, j'ai continué, mais à ce moment-là, bien sûr, j'avais quitté l'islam, mais c'était la seule foi que je connaissais, c'était le seul logiciel que je connaissais, c'est-à-dire Allah et son prophète.
To było jedyne oprogramowanie, jakie miałam.
Et donc pour moi, l'incarnation, c'était, c'était très très compliqué.
Mam na myśli Allah i jego proroka, a więc coś takiego jak wcielenie było dla mnie czymś bardzo skomplikowanym, nie mówiąc już nic o Świętej Trójcy.
Et la Sainte Trinité, n'en parlons pas. Par conséquent, je voyais le Christ comme, euh, comme euh, la vérité, comme quelqu'un qui disait absolument la vérité et dont je ne jetais absolument rien du message, mais encore comme un prophète.
W konsekwencji widziałam Chrystusa jako prawdę, jako kogoś, kto mówił całkowitą prawdę, z przekazu kogo nie wyrzuciłabym absolutnie nic, ale kogoś, kto jednak mówił jako prorok.
Et je me rapprochais petit à petit de, de la, de la personne du Christ.
Ale przybliżałam się małymi kroczkami do osoby Chrystusa i pewnego wieczoru byłam w domu i o czwartej nad ranem zdecydowałam włączyć sobie pasję Mela Gibsona.
Et un soir, euh, j'étais chez moi à quatre heures du matin et j'avais décidé de mettre euh, la Passion du Christ de Mel Gibson. Et alors, à ce moment-là, J'avais tout oublié.
I w tym momencie zapomniałam o całym świecie.
On n'était plus en octobre deux mille dix-sept, j'étais plus en Seine-et-Marne, j'étais plus dans mon lit, je regardais pas, je regardais plus un film sur l'ordinateur.
Zapomniałam, że jest październik, nie było mnie już w moim łóżku, nie oglądałam już filmu na komputerze, ale byłam w Ziemi Świętej z dobrym Bogiem i w chwili Jego męki przeżyłam skok ze stu pięćdziesięciu pięter w moim sercu.
J'étais en Terre Sainte avec le bon Dieu. Et au moment de sa passion, c'est simple, j'ai fait une chute de cent cinquante étages dans ma poitrine. J'ai, j'ai pleuré toutes les larmes de mon corps, je ne respirais plus.
Płakałam łzami duszy.
Et je me suis dit, Christ est Dieu, Christ est Dieu, je suis chrétienne, chrétienne.
Przestałam oddychać i zaczęłam powtarzać do siebie: Chrystus jest Bogiem, Chrystus jest Bogiem, jestem chrześcijanką, jestem chrześcijanką.
Et c'était vertigineux. C'est vertigineux parce que quand on comprend qu'on est aimé par un Dieu qui est infiniment aimable, qui nous aime tellement, qui s'est incarné et qui a donné sa vie pour nous sauver de nos propres turpitudes, c'est son monde qui se redessine.
To przyprawiało zawrót głowy, ponieważ kiedy zrozumie się, że jest się kochanym przez Boga, który jest bezgranicznie przyjazny, który kocha nas do tego stopnia, że wcielił się i oddał swoje życie, aby nas wybawić od naszych bezeceństw, to świat rysuje się nam na nowo.
On, on comprend tout. C'est plus un père fouettard euh, qu'on connaît pas, qui nous donne, qui nous donne les, les, les bonbons ou les, ou les fessées.
Zaczynamy wszystko rozumieć. Bóg nie jest już tym bijącym ojcem, którego nie znamy, który nam daje cukierki lub klapsy w pupę.
C'est Dieu qui nous aime et qui nous sauve.
Staje się Bogiem, który nas kocha i który nas zbawia.
Donc j'ai pleuré toutes les larmes de mon corps, mais j'ai pas fait tout de suite le, les, les démarches.
Więc płakałam z całej duszy, ale nie zrobiłam od razu kroku.
J'ai attendu quelques mois parce que un sentiment de culpabilité me, m'en, m'en empêchait.
Musiałam poczekać kilka miesięcy, dlatego że poczucie winy
Alors
J'avais l'impression,
powstrzymywało mnie. Ale skąd to poczucie winy?
pourquoi un sentiment de culpabilité? Justement lié euh, à
Ono było
parce que ma
votre famille, à
związane z
grand-mère, bien
votre environnement?
rodziną? Tak, oczywiście, zwłaszcza rodzina od strony ojca i moja babcia, która bardzo mocno wierzy w Allaha, w niesamowitej prostocie i szczerości.
sûr, bien sûr, ma famille paternelle euh, notamment, et ma grand-mère, qui est, qui est très très pieuse, très musulmane, mais d'une sincérité, euh, d'une sincérité pas possible. Et c'est elle d'ailleurs qui m'avait gardée dans, dans l'islam finalement.
To właśnie ona mnie zatrzymywała w islamie, więc to było związane z wiernością mojej babci, która była przykładem cnoty i oddania się Bożej Opatrzności, choć nigdy by tego tak nie nazwała.
C'est par fidélité à ma grand-mère, qui est, qui est un modèle de vertu et de sincère abandon à la Providence. Mais elle le dira jamais comme ça. Et donc, euh, c'est au bout de quelques mois que j'ai envoyé un message à un moine à qui j'ai fait confiance après avoir lu euh, les travaux, après avoir lu ses travaux.
Więc pod koniec tych kilku miesięcy wysłałam wiadomość do znajomego mnicha, któremu ufałam po przeczytaniu jego książek.
Je lui ai envoyé un mail, il est aujourd'hui mon parrain.
Wysłałam jemu maila, skierował mnie także do kobiety, która została moją matką chrzestną i stronę kościoła, który jest dzisiaj moją parafią.
Il m'a dirigée vers une femme qui est aujourd'hui ma marraine et, il m'a, et vers une église qui est aujourd'hui ma paroisse. Voilà.